Odkrycie grobowca Tutenchamona. Wokół tego grobowca narosło wiele mitów, wiele opowieści. To odkrycie grobowca Tutenchamona nastąpiło w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Był to jedyny niesplądrowany grobowiec faraona z mumią, pełnym wyposażeniem, między innymi złoty tron, trzy złote łoża, cztery złocone rydwany, posągi, skrzynie grobowe. Wszystko to, z czym został zamknięty faraon, dalej się tam znajdowało. I chociaż kilka lat po śmierci faraona, po zamknięciu tego grobowca doszło tam jednak do włamania, ale właściwie nic nie splądrowało. Odkrycie tego grobowca było olbrzymim sukcesem archeologii. Ten wszystkie, to całe wyposażenie zostało przewiezione do Kairu i tam nadal możemy to wszystko oglądać w muzeum i podziwiać, jak to wszystko wyglądało, jaka była ta kultura starożytnego Egiptu. Natomiast jeśli chodzi o tą aurę tajemniczości, te dziwne wydarzenia, które niby nastąpiły po odkryciu tego grobowca. Wielu dziennikarzy spekulowało, twierdziło, że ci ludzie, którzy odkryli ten grobowiec, którzy pracowali w czasie wynoszenia tych, tego całego wyposażenia, badania, ci wszyscy archeolodzy, pomocnicy, większość z nich zmarła w dziwnych sytuacjach, czy też w bardzo młodym wieku. Oczywiście to wszystko wymysły dziennikarzy. Kiedy tak przyjrzano się tym wszystkim pracującym tam ludziom, zbadano, kiedy umarli, kiedy doszło do ich zgonów i porównano to z tymi statystykami z tamtych lat, okazało się, że to wszystko się pokrywa. Nie dochodziło do jakichś częstych śmierci, do niewyjaśnionych zgonów. To po prostu wszystko był wymysł dziennikarzy, żeby niejako tą mieć może nie tyle co pisać, ale żeby ta aura tajemniczości tego starożytnego Egiptu, tego odkrycia wokół grobowca Tutenchamona była większa, żeby ta legenda powstała, żeby było po prostu o czym mówić. A w rzeczywistości żadnej tajemnicy, żadnych dziwnych zjawisk tam nie było. Po prostu duży sukces archeologów. To odkrycie naprawdę dało nam potężną ilość informacji o tamtym okresie oraz pokazało nam takie wnętrze tego grobowca, jak to wtedy wyglądało, jaki, w jaki sposób to wszystko było przedstawione. Więc nie traktujmy odkrycia grobowca Tutenchamona jako czegoś tajemniczego, tylko jako sukces archeologii, duży mm, sukces w poznawaniu historii ludzkości, a te wszystkie tajemnice musimy niestety przypisać dziennikarzom, dziennikarzom, nie ogólnie dziennikarzom, tylko tym dążącym do sławy, do szukania czegoś, czego nie ma i przypisywania tajemniczych rzeczy w sytuacjach, w których do nich nie doszło. Dziękuję za uwagę, dziękuję za ocenę, za komentarze, zapraszam do zasubskrybowania oraz udostępnienia tego materiału, tego kanału, innych materiałów. Dziękuję za uwagę.